No i siemaneczko kochani, witam was ponownie. Tym razem widzimy się w Olsztynie, gdzie już rozpoczyna się, słuchajcie, park, park, targ Flumark. E, stoiska się już powoli rozstawiają, możecie to zobaczyć tutaj. No a ja dzisiaj zawaliłem troszeczkę i zapomniałem GoPracza zabrać z domu. Nigdzie go nie mam, zabrałem baterię, zabrałem wszystko, a kamerka musiała zostać niestety w domu. Także będę nagrywał telefonem, mam nadzieję, że jakość nie będzie gorsza, zarówno dźwięku, jak i video. Także kochani, widzimy się za chwileczkę, jak zabiorę was na spacer. Myślę, dzisiaj będzie taki odcinek, myślę raczej dosyć krótki, zwięzły i na temat, co konkretnego możecie tutaj znaleźć. Także nagram wam ładnie każde ładnie stoisko i zobaczycie, czy wam coś się podobało. Także możecie zobaczyć z tematyki staroci <laughs> zostały mi te maszyny do szycia. A teraz wszedłem, słuchajcie, w temat zabawek. Czy nawet nie ja, tam ta kierowniczka, co tam stoi. Do tego szkło z Ząbkowic oczywiście. Jakieś świąteczne ozdoby. E, słuchajcie, bielizna, krawaty i paski damskie. Także wybór potężny. A ja za niedługo zabieram was, jak już się wszyscy rozstawią, na wycieczkę po tymże targu. No i słuchajcie, moi drodzy, ja już śniadanko zjedzone. Czas wyruszyć na zwiedzanie, słuchajcie, także. Także jak widzicie, ludzi przybywa, stoisk tak samo przybywa. Ja robię małą pauzę, bo trzeba zahaczyć o toaletę i za chwileczkę ruszamy dalej. No, także wracając do tematu, co możemy znaleźć, ruszamy na dalszą wycieczkę, słuchajcie. A ja was już zapraszam na, no na ten już nie, ale na kolejny, co niedzielę, targ w Olsztynie, Flumark. Zobaczcie, ile pięknych staroci mają ludzie.
Kupuję rzeczy takie ładne.
Pięknie. Widzicie? I starocie, i nowe. Akurat jesteśmy w części, gdzie większość rzeczy to są właśnie już starocie, ale przejdziemy też do części z nowszymi rzeczami na pewno.
O, widzicie? Bardzo dużo szkieł, więc może stąd moje tak stoją i nic nie idą, chociaż są tanio bardzo wystawione, no ale co rok u ludzi, a ręce to mi już odpadają. Ale zabiorę was za chwilę do kolegi i on dla tych, którzy interesują się militarką, to tam będzie szpeju sporo do nagrania, także na pewno wam się spodoba. Ubrania, ubrania, warzywa, słuchajcie, i jeszcze więcej ubrań. Idziemy do tego Maćka. O baterie, słuchajcie, latarki, lampki i wszystko, co się tylko da wymyśleć i stworzyć, znajdziecie tutaj. Także idziemy teraz do Maćka i zobaczycie sobie, jak wygląda duże stoisko militarne. No tutaj jeszcze zostały różnego rodzaju sprzęt wędkarski, ubrania i wiele, wiele innych. A patrz tam, widzicie tego gościa w moro spodenkach? I tu mamy agencję mienia wojskowego, słuchajcie. Maciusiu, to nagrywam sobie. A tu możecie poznać Maćka.
Wietnam.
Maciek też prowadzi paintballe, różnego rodzaju akcje survivalowe, wyjazdy dla firm, także dokładnie, Wietnam.
Zapraszam do Wietnamu.
Zresztą link zostawię w opisie filmu, także na pewno sobie będziecie mogli wejść, zobaczyć. No i co, mówiłem, że was zaskoczę, no nie? <laughs> Myśleliście, że będzie kolejne stoisko, co będą dwie pary majtek i jedna bluza, a tu gościu przywiózł trzy jednostki wojskowe. <laughs> Zobaczcie, ile sprzętu. Piękna, piękne sztućce. No z militarki to nawet nie będę wam wymieniał, bo doby by mi zabrakło, żeby te wszystkie rzeczy wam powymieniać. Ale jak się coś wam rzuci w oczy, piszcie śmiało na maila do mnie albo bezpośrednio już wtedy do Maćka i na pewno coś się dla was kombinuje. Zobaczcie, jaka wypasiona w poduchach.
Mam coś dla siebie.
Masz dla mnie coś? O, Maciek coś dla mnie ma.
Okulary dla psa.
Co ty gadasz? Widzieliście, Borys ma już nie tylko buty, ale i okulary.
To gąbki, gąbki.
Zajebiste. Zrobimy.
Nakleisz tam gąbkę.
No to bo, dobra. No i słuchajcie, co powiecie? To jest stoisko militarne, no nie? Że można się schować z całą resztą. No ale przejdziemy, zobaczymy pozostałe stoiska. Tutaj mamy odzieżówkę. Odzież, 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 odzież i jeszcze więcej odzieży. No i widzicie. Ojej, ja myślałem, że mam dużo zabawek. A
Bo ma centymetr i niektóre pamięta nawet.
zobaczcie, jajka z przydomowych hodowli kur. Tu jakie piękne ozdoby macie. Śliczne. Także widzicie, moi drodzy, wszystko to w Olsztynie, targ Flumark, wpadajcie, świeże pieczywo, warzywa, owoce i wiele, wiele, wiele innych, także nie może was zabraknąć. A ja ruszam dalej. Latyczki, książki, gry widzę? Nie, gry, książki głównie. Piękny zestaw. Na pewno ktoś coś znalazłby dla siebie. Można spowolnić nagranie, wtedy będziecie mogli sobie powoli obejrzeć dokładnie, jakie książki tutaj się znajdowały. Mamy miody. No i tak jak widzicie, targ zaczął żyć, słuchajcie. Tu również mamy płyty winylowe, kasety, różnego rodzaju przyprawy, herbaty i wiele, wiele, wiele innych. Także słuchajcie, moi drodzy, nie przegapcie, jak macie jakieś starocie w domu, które macie wyrzucić, może warto zabrać swojego syna albo córkę. Nauczą się troszeczkę przedsiębiorczości też z zakresu handlu. <laughs> A wiecie, zawsze to fajniej jakoś aktywniej spędzić ten czas niedzielny niż na siedzeniu w domu. Szczególnie, że no, pogoda zaczyna piękna nam dopisywać. No i moi drodzy, jak co tydzień, taki teraz targ dobiega końca, ludzie już się pakują. My już też spakowani i ruszamy do domu. No nie było tak dobrze, mama twierdzi, jak w zeszłym tygodniu i dwa tygodnie temu, ale było też super. Wy napiszcie, jak wy to oceniacie, czy wam się podobało. Dajcie znać, czy byliście tu kiedyś albo na podobnym targu. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka, na razie, hej!